Siema, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Walus, a w dzisiejszym odcinku, w sumie dzisiejszym odcinkiem zaczynamy, można powiedzieć, daily. Przynajmniej jest jakiś taki plan, żeby po prostu codziennie dodawać odcinek, w którym będę po prostu mówić, co tam na przykład się zmieniło i tak dalej. Będziecie też widzieć na przykład zmianę w teksturpaku, tak jak na przykład drabina się zmieniła, tak na przykład tutaj się zmienia lód. Więc tak to właśnie wygląda, tak samo będziemy zmieniać glowstone i to prawdopodobnie będzie właśnie w tych wszystkich daily i tak dalej, i tak dalej. Także dzisiaj sobie porobimy rzeczy tam w lokalu, ponieważ na live'ie wczorajszym, gdy to nagrywam, nie wiem, czy wrzucę to dzisiaj, mam taką nadzieję, bo jest godzina, kiedy to nagrywam 11:30, więc myślę, że koło tak 15 powinienem się wyrobić, patrząc na to, że jeszcze mam jedną lekcję, ponieważ jeszcze lekcję mam, więc jest przypał. Ale okej. <laughs> Okej, skrzynki w ogóle też będą zmieniane, w ogóle możecie tak popatrzeć plus minus na ten tekstur pack i powiedzieć mi, co po prostu by się przydało zmienić, nie? W sensie wiem, że tutaj na przykład akurat jest ciemno. Też ogólnie to nie jest jakaś seria, po prostu to jest takie odcinkowe. Po prostu Minecraft, czy tam po prostu NSSV, nie wiem, jak to nazwę. No tak więc takie małe, małe przemyślenia, ponieważ tak jak widzicie, mam rangę sponsor cały czas. W ogóle palec coś mnie boli, kurczę, przypał. Cały czas mam rangę sponsor i sponsora mam jeszcze przez kilka dni, także już za niedługo prawdopodobnie będziemy się widzieć na randze youtuber. Przynajmniej taki jest plan, może mi administracja odda, może mi nie odda, zobaczymy. Ale no. Tutaj przyjaciele, w ogóle też właśnie o tych przyjacielach i tak dalej będziemy sobie rozmawiać, także myślę, że takie daily się przyda, ponieważ tam będę mógł wam wszystko jakby wytłumaczać i też wy możecie po prostu jakby aktywnie spędzać czas, właśnie na przykład używając, właśnie na przykład pisząc w komentarzach pomysły na jakieś nowe odcinki, na jakieś nowe serie i tak dalej, ponieważ tak jak widzicie, u mnie serii jakiejś stałej nie ma, a przydałoby się coś zrobić, więc no ciekawie by było. Więc no tak właśnie to wygląda. Widzę, że tutaj moja zarabiarka ładnie tutaj idzie. No tak więc właśnie tak to wygląda, że jestem jeszcze na randze sponsor, ale to spokojnie, tam na tym sponsorze sobie chwilkę pobędziemy. I właśnie jakieś takie moje przemyślenia właśnie do rangi sponsor i tak dalej, jakie tutaj powiedzmy mam w głowie i które po prostu sam dostałem. Jak ma się prefiks, nie? W sensie ten taki, że tutaj ten taki macie 214 tysięcy, nie? W sensie ja mam na przykład 214. To jest właśnie jakby liczba NS Coinsów, które się doładowało, nie? Jak się wpisze na przykład sponsor NS Coins, w ogóle jak sobie wpiszecie sponsor, to masz się, kurczę, No, coś nie mogłem się ogarnąć. Sponsor, no to tu macie wszystkie komendy, ale jak piszecie sobie sponsor NS Coins, to wychodzi wam, ile doładowaliście. No i tak widzicie, 214 tysięcy jest. Tak więc, tak to właśnie wygląda. Wirusik się przyszedł przywitać. Tak więc, jeżeli chodzi o sponsora, nie wiem, czy tak właśnie mają inne osoby z rangą sponsor, więc zapraszam takie osoby oczywiście do dyskutowania w komentarzach. Czy faktycznie macie też tak, że po prostu osoby do was piszą z typu, czy kupisz im na przykład VIP-a, czy kupisz im kolorowy nick i tak dalej, i tak dalej. Ja się spotkałem na razie chyba tak z 12 osobami, no na pewno ponad 10 tych osób było, które właśnie pisało o VIP-y, głównie o VIP-y, nie było jakoś tak właśnie na przykład o pakiet działek. Była większość o VIP-y, chyba tam tylko dwie osoby o kolorowy nick, więc tak to właśnie wygląda. Jeszcze niektórzy mają problem z tym, że właśnie ta liczba tych NS Coinsów, tak jakby przy właśnie tym prefiksie, jest tak jakby sumą doładowanych już, a nie posiadanych NS Coinsów. Czyli na przykład jak ja doładowałem tych 214 NS Coinsów, to znaczy, że mam te 214 NS Coinsów na koncie. Przynajmniej tak uważają niektórzy. Niestety tak to nie działa i w sumie to trochę średnio by działało, ponieważ tych prefiksów po prostu by, no ciężko by było na przykład 200 tysięcy zdobyć, ponieważ jak się doładowuje, to zazwyczaj po coś i po prostu się je wydaje. Ja większość po prostu wydałem na konkursy, albo po prostu sprzedawałem, no i właśnie w ten sposób mam te 214 tysięcy doładowane już. W sumie nawet kilka tam, chyba nawet miesiąc temu lub dwa, był właśnie odcinek, jak miałem 100 tysięcy, więc no trochę tych 100 tysięcy doleciało kolejne. Tak więc możemy pójść sobie do lokalu mojego pięknego. Tylko musimy pójść najpierw na spawna, ponieważ pewna osoba mnie wyrzuciła. W ogóle muszę tutaj ten, o, zniknął ten poradnik, nie? Bo tutaj za moją kamerką tak jakby macie właśnie te takie instrukcje jakby w te wkurzające na 1.15, więc musicie to przeboleć. No okej, idziemy do mojego pięknego lokalu, który zaczynaliśmy w sumie na live'ie. No i takie myślę, że taka luźniejsza seria jest dosyć spoczko. W ogóle też zobaczmy, czy będę musiał czegoś opłacić, który dzisiaj jest 23, no to tutaj 24, to możemy w sumie go opłacić, bo czemu by nie? Oczywiście tutaj lokal opłać, lokal opłać, no i pięknie do 26 pięknie sobie stoi. No i plan jest na to, żeby zrobić po prostu takie jakby dwupoziomowe to, nie? Że pierwszym poziomem jest właśnie tutaj, ten poziomek. Tutaj na przykład będzie z... Zobaczymy, jak jest w tym budynku obok, bo chcę tak właśnie plus minus, tak jak widzicie, no mieć tak samo. Tutaj są kwarcowe, chociaż tutaj są schodki i tak dalej, ale to jest chyba kwarc, więc weźmiemy po prostu sobie kwarcowe, to zrobimy. W sensie z kwarcowych płytek zrobimy sobie tutaj podłogę na tej wysokości. No i w sumie to tyle, jeżeli chodzi o to. No i po prostu drugi poziom, jakieś tutaj schodki i taki mini sklep się tutaj zrobi, nie? Jakieś surowce czy jakieś inne rzeczy. No, także myślę, że nawet spoko to będzie może wyglądało.
Tak jeszcze tutaj przeglądam. Okej, jakie to są szkła? To są szkła, z tego co widzę, chyba błękitne albo jasno-niebieskie. Właśnie problem jest z tym, że nie do końca rozpoznaję jeszcze na tym teksturpaku. Chociaż nie wiem, czy to teksturpak, czy raczej shaderki. Także pozwolicie, że ja sobie tutaj na szybko shadery na przykład wyłączę. Mam nadzieję, że przez ten czas nikt mnie nie okradnie, bo może być ogólnie lipa. Okej, tak plus minus sprawdziłem, tak czy siak nie jestem jeszcze przekonany. Ale powiedzmy, że to jest no błękitne, bo po prostu błękitne mam, a nie chciało mi się po prostu jakby zmieniać już tego. Chociaż też się zastanawiam nad tym błękitnym, bo jakby jasno-niebieskie będzie mi łatwiej robić, więc właśnie się zastanawiam, ale zobaczymy, zobaczymy. Na pewno sobie shaderki musimy włączyć z powrotem, bo jednak te shadery dodają, jednak te shadery dodają, szczególnie dla was do oglądania to jest lepiej. Bo trochę mnie tutaj ścięła kamerka nawet. Ale dla was to po prostu jest lepsze do oglądania, takie po prostu jak jest ładniej. Po prostu to światło jakieś takie padające, jak to się tam wszystko ładnie ruszają krzaczki i tak dalej, więc myślę, że dosyć spoko. Ogólnie materiały to jest z właśnie tutaj Minecrafta. Będą polegały, w sensie Minecrafta, te takie daily właśnie z NSA będą polegały na tym, że no po prostu będziemy sobie budować, będziemy sobie rozmawiać, więc zachęcam właśnie was do zostawienia komentarzy, ponieważ właśnie na te tematy właśnie między innymi będę rozmawiać z wami, więc myślę, że dosyć spoko opcja, szczególnie, że mam kilka odcinków jeszcze w głowie do nagrania, więc myślę, że będzie gitarka. Dobra, tutaj są te niebieskie kwiatki, niebieska orchidea. Wygląda jak wygląda. Także weźmy sobie tyle. Wchodźmy od razu do szkła, które jest tam chyba. Wiem, że obok piasku. A obok piasku to znaczy tu. Dobra. Myślę, że na razie tyle powinno starczyć, czyli te trzy tak jakby te. Trzy staki, no i będzie gitarka. Będzie gitarka. Tutaj od razu sobie zrobimy te szkła nasze. Jasno-niebieskie szkło. No i czy to jest tak samo wyglądające? W ogóle mięska trochę nam brakuje, to sobie weźmę. No jednak to jest chyba błękitne, ale okej, niech będzie, niech będzie. Przebolejemy, w ogóle to jest okno, czy to jest... Nie, to jest chyba okno, no. Dobra. Zjedzmy mięsko, bo trochę przypał. No okej, będzie ładnie to zrobione. No i powiem wam, że chyba nawet to jest ten sam kolor w ogóle autoskok. Jak ktoś wie, jak wyłączyć autoskok ten już na zawsze, to będzie fajnie. O, i to jest częsta sprawa. Ja się nie dziwię, że nie ma jeśli przerzucił sobie hajs na WoWa, bo po prostu to jest ciężka sprawa z tymi pieniędzmi. Naprawdę, no to jeszcze częściej proszę niż o tego. Niż o właśnie VIP i tak dalej.
Więc no ciekawie, ciekawie. Nie, ale ogólnie można sobie teraz tak ładnie tu udekorować, tak plus minus, żeby to szkło po prostu sobie było. Wiem, że może na tekstur packu czy tam na shaderkach to nie wygląda jakoś super, ale myślę, że tak czy siak się fajnie prezentuje, jeżeli chodzi o budynek obok po prostu. Także to mniej więcej tak samo wyglądało. Zrobimy sobie też taki właśnie balkonik jeszcze tutaj, podobny w sumie coś do tego, więc myślę, że razem będzie to ładny efekt nam dawać. Także weźmy jeszcze galerię i zrobimy sobie właśnie dzisiaj taki lokalek. Zobaczymy, co będziemy robić jutro. Możecie dawać jakieś fajne propozycje, na przykład jakieś działeczki, możecie tam na Petrusta dodawać, ja tam nie będę was okradać ani nic, bo nie widzę potrzeby. A przy okazji będę mógł właśnie jakieś sobie działeczki ocenić, bo z Cripsami to nie wiem, czy będę ruszać, bo po prostu mało zgłoszeń jest. Mało zgłoszeń jest. Jak ruszę bardziej z kanałem, po prostu kanał wróci do swojej dawnej, tak powiem, sławy, to wtedy może coś zaczniemy robić, ale na razie nie widzę takiej potrzeby. Dobra. Tak czy siak lecimy sobie dalej. No i myślę, że nawet spoczko to może wyglądać. Widzę, że Puxfood do nas przyszedł, więc pozdrawiam serdecznie Puxfood. No, także takie tutaj zrobimy sobie małe wejście. Jakieś takie klatki schodowe, jak jest tam właśnie w wieżowcu obok, nie będziemy chyba robić, no bo jest bez przesady. Ale jakieś takie właśnie mini schodki będziemy robić, nie? No bo już tak bez przesady. Dobra, tutaj też możemy sobie zrobić, ale tutaj by się przydało nam tym czerwonym, niestety chyba go nie posiadamy. Ale wiem, gdzie go mam, więc spokojnie. <laughs> Okej, ogólnie jest przypał, ponieważ widzę, że mi znikła pamięć od razu na tym miejscu, w którym po prostu nagrywam sobie filmy. Widzę, że tutaj będę musiał opróżnić, bo kurczę, pisze mi, że brak miejsca. O nie. To może być problematyczne, ale myślę, że jakoś przebolejemy. Przebolejemy to na razie. No okej. Tutaj schodki jakieś do góry się porobi. I będzie gitareczka, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, ale kurczę się zmartwiłem, bo nagle mi wyskoczyła informacja, że brak miejsca. No tutaj mi się nie podoba to. Też problem jest tutaj w tym, że wziąłem i ponagrywałem trochę z live'ów, nie wiem czemu. Tak sobie zobaczyłem od razu właśnie na to wolne miejsce i wyskoczyło i coś patrzę sobie, że tam są nagrania z live'ów i jestem ciekawy w sumie, jak to się stało. Kurczę, nie umiem budować schodków, co ja robię? No tak średnio w nocy, kurczę, chciałbym to budować, wolałbym w dzień. No ale powiedzmy, że niech będzie, nie? No fuck. No.
I tutaj sobie zrobimy taki jakby podeścik. I pięknie. I teraz tutaj wszędzie powiedzmy szkłem wywalmy, tak żeby było całe oszklone. Zrobimy sobie jeszcze jakiś taki balkonik i będzie gitarka. Ogólnie jeszcze nie wiem, gdzie ten balkonik dokładniej wypchamy, ale gdzieś tam na pewno znajdziemy miejsce. No okej, myślę, że takie na 3 poziomy wysokości, myślę, że okej by to wyglądało wtedy. No wtedy cały sklep by można było ładnie zrobić. Także przelećmy jeszcze tutaj tą długość. Mamy jeszcze szkło, chyba nie bardzo. Tutaj może być problem, ale to spokojnie, zaraz się ogarnie trochę go więcej. Myślę, że tutaj mi szkło kurczę znika, ale okej. To jest NSSV, więc jak tutaj znika szkło, to tam pół biedy. No i dobra. Widzę, że średnio to widać na odcinku, ale powiedzmy, że widać. Ten tekstur pack no nie pomaga, nie pomaga, szczególnie, że tutaj oświetlenia coś za dużego nie ma jeszcze w tym lokalu. Ale spokojnie popracujemy jeszcze nad oświetleniem i będzie pięknie. Dobra, trzeba pójść sobie Home Galeria, oczywiście. Kurczę, coś nie chce mi działać. No okej. Widzę, że Puxwood taki stały klient u mnie. <laughs> Przyszły, ale okej. Znaczy my mamy jakieś lampy na przykład. Ja bym sobie wziął te lampy z, że tak powiem, oceanów. Nie wiem, ta latarnia, nie? Dobra. Cyk. Home C3. No okej, pięknie. Nie wiem za bardzo, gdzie tu bym mógł coś rozjaśnić. W ogóle kupiliśmy tego szkła. W sumie powiedzmy, że wystarczająco tego szkła kupiliśmy, bo tak stack, więc myślę, że gitarka. Tu może być przypał, więc dobrze, że sobie zostawiłem tutaj oczywiście miejsca. Więc ogólnie jest godzina, już tutaj pomału będzie trzeba kończyć. Też muszę pamiętać, że tutaj już 12 minut nagrania było. Tutaj też mało do cięcia jest, kurczę, więc myślę, że tak około 15-20 minut może to być odcinek. Więc powiedzmy, że zrobię tutaj balkonik sobie zrobimy może w następnym odcinku, zobaczymy. Ja nie będę nic ruszać tutaj w lokalu, chyba że jakiś live będzie jeszcze dzisiaj. Ale to właśnie się zobaczy, bo zazwyczaj jest tak, że albo się pojawi odcinek, albo się pojawi live, tak żeby po prostu codziennie coś się działo. Żeby po prostu ten kanał jednak wrócił do żywych, bo no jednak chwilkę martwy był. Także myślę, że jak to wygląda po prostu z tej perspektywy. No taki słodki budyneczek, wprawdzie może nie jakiś najpiękniejszy, ale wydaje mi się, że nawet jeżeli chodzi o takie właśnie lokale i tak dalej, to wygląda on właśnie w miarę spoko, jeżeli chodzi o otoczenie. Jeszcze sobie tutaj walniemy balkon i będzie to wyglądać pięknie, tylko trzeba tutaj, w sensie pięknie, no. Pięknie, jeżeli chodzi o otoczenie, ale ważne jest to po prostu, żeby to wyglądało w miarę ok.
No i dobra, zniszczmy sobie na przykład tutaj szkło, tak żeby po prostu było naprzeciwko tego. Tutaj można też sobie właśnie walnąć na przykład tą lampę, bo czemu by nie? Chociaż wolałbym nie tutaj, tylko właśnie na przykład... No nie wiem, czy tutaj. Tutaj to mogło być średnie miejsce. Kurczę. To może być pierwszy problem tak naprawdę. Okej, widzę, że tu tego miejsca nie będzie widać, więc ja sobie bym wziął tutaj o w ten sposób. I na ile kratek jest sam balkon, to ciężko określić. Widzę, że on się zatrzymuje tutaj nad tą trawką, więc to zrobimy po prostu do tego poziomu i zobaczymy, jak to jeszcze będzie wyglądać. Jednak zróbmy ten balkon jeszcze dzisiaj. Nie ma co wziąć i przenosić takiej odrobinki na następnego live'a. Chyba że to skręca do tyłu, skręca do tyłu. O kurczę. A nie, to tylko skręca w ten sposób, dobra. No to powiedzmy, że okejka. Sobie możemy sobie walnąć taki balkonik jakby dłuższy. Z takim przedłużeniem, bo czemu by nie. Okej, na przykład taki półokrągły. No i okej, no. Widzę, że tutaj też jest trochę więcej miejsca tam na tym balkonie. Że on nawet tam ma krzaczki i tutaj już nie będzie miejsca na krzaczki. No jeszcze tutaj wystaje, dobra, dobra. Też tak porobimy, no kto bogatemu zabroni. Tylko widzę, że tutaj jest jakby idealna obtoczka, więc jest trochę niefajna sytuacja. Ale okej, zróbmy w ten sposób może. I teraz po prostu craft, zróbmy sobie szyby. I właśnie nie wiem, czy nie powiększyć jeszcze trochę tego balkonu. Wiecie co, może powiększymy o jedną kratkę. Ze względu na to, żeby tutaj więcej miejsca było, żeby można było na przykład dodać jakieś ławki, albo jakieś właśnie krzaczki i tak dalej. Właśnie może dekorowaniem się zajmiemy za chwilkę, ale to się zobaczy jeszcze. Ponieważ no nie mam aktualnie żadnego pomysłu, jakby tutaj można było ozdobić sobie właśnie ten balkon. Ale coś na pewno pokombinujemy za chwilkę. No i okej, jak to wygląda? Na razie wygląda całkiem w porządku. Ogólnie to tutaj można by było właśnie dostać lampy w tym miejscu. I przy okazji one by oświetlały tutaj nam trochę dół. Więc to jest już bardzo fajne udogodnienie. Ale na przykład jeszcze jakby dodać tutaj lampy na przykład na samym wejściu, to myślę, że też by było dosyć spoko miejsce po prostu na te lampy. Ponieważ one by ozdabiały tutaj środek i przy okazji by właśnie ozdabiały tutaj dół. Przydałoby się jeszcze tutaj coś mniej więcej w tym miejscu wykminić, ale tutaj no nie ma powiedzmy takiego miejsca fajnego. Więc po prostu walnę na razie w rogu, tak żeby było sobie. Po prostu żeby było jasno, bo no jednak jasność musi być. No i na przykład tutaj po wrogach można też właśnie walnąć jakieś lampy, albo na przykład właśnie tutaj. Czemu by nie? Zawsze to trochę jaśniej na tym balkonie, to zawsze to ładnie wygląda.
Okej. No i taki mini lokalek, myślę, że dosyć spoko, jakiś daszek się na pewno wykombinuje. Na razie to wygląda w ten sposób. No i tutaj już myślę nad jakimiś takimi zabudowaniami. Więc może chodźmy do galerii i zrobimy coś ciekawego. Na pewno weźmiemy sobie dębowe rzeczy. W sensie, no, dębowe liście. No, także widzę, że tutaj kilka osób handlowało. Widzę, że tutaj Dominik Kowalski działa. <laughs> Dominik Kowalski działa. Dobra. Co my tu mamy jeszcze ciekawego? Dobra, więc weźmy sobie na przykład takie świerkowe albo właśnie z ciemnego dębu. Teraz tak sobie myślę, co by wyglądało lepiej. Więc weźmy sobie to świerkowe, myślę, że może być po prostu lepiej. No i okej. Ja bym sobie wziął na przykład jeszcze takie na przykład drewno dębowe. No okej, home C na przykład właśnie to C, to 3, 3. No i okej, chodźmy sobie tutaj. I moim pomysłem jest to, żeby na przykład tutaj dodać właśnie tego pięknego drewna, zrobić z niego patyki i zrobić z niego, nie wiem, czy to dokładnie tak jest płotek, nie, tak jest furtka, dobra. A nie, bo to jest świerk, ojoj. To musi być dębowe. No tak więc lecimy sobie tak, tak, tak. No okej, już mamy tutaj no takie mini drzewko jakby. Okej. Tutaj właśnie bierzemy sobie świerkowe drewno po to, żeby właśnie zrobić tutaj sobie schodki ze świerkowego. Ciach. Robimy sobie taką piękną ławeczkę tutaj. I tutaj znowu drzewko po prostu. I tutaj można już sobie właśnie zrobić kolejne na przykład drzewko tutaj. Tutaj właśnie na przykład tak sobie dokończyć już w ten sposób krzaczkiem. Także myślę, że w miarę ok to wygląda. Taki w miarę ładnie ozdobiony balkonik, myślę, że jest ok. Można tutaj jeszcze na przykład dodać jakieś doniczki z kaktusem albo coś takiego. Aktualnie nie mam na to pomysłu, co by tutaj można było jakoś ładnie zrobić. Ale może jeszcze coś wykombinuję na szybciutko, bo widzę, że tutaj czas goni. Także może coś tutaj pomyślimy. Okej, jakieś kwiatki. Kwiatki, kwiatki. No ciężko, ciężko z tymi kwiatkami. Można na przykład kupić jakiś taki ładny. Tu jest na przykład ładny. Na przykład tulipan jest ładny. To weźmy tulipana. Weźmy na przykład jeszcze maka. Okej. Czy tutaj są doniczki, tak jakby same doniczki. W sensie, że nie ma gliny, tak jakby.
A chyba nie ma z tego, co widzę. Biblioteczki, żwir, żwir i tak dalej. No chyba ciężko będzie z tymi doniczkami samymi. O, jednak nie. <laughs> Jednak nie. Trzy wystarczą, myślę. Myślę, że trzy na spokojnie nam wystarczą. Teraz tutaj do kaktuska trzeba iść. Okej, home C3. Tutaj do Cripsów są te homy, ale no tak jak mówię, z tymi Cripsami ciężko, bo po prostu mało zgłoszeń jest. Okej, tutaj jeden na przykład, tutaj drugi. Aha, na liściach nie można, o proszę bardzo. Tego nie wiedziałem, że na liściach nie można, szkoda. Bo to może by było jakieś ładne dodanie czegoś. Ale okej. To walnijmy tutaj na przykład właśnie kaktuska. Tutaj na przykład tulipanka. Tutaj właśnie nic nie dodamy, bo nie ma po prostu na to miejsca. Chyba że jeszcze, nie wiem, sypniemy go gdzieś tutaj. Ale to może być ciężkie. Znaczy, kurczę, szkoda, że na tym się nie da posadzić. Myślałem, że się da, ale no ewidentnie chyba nie. Sobie myślę, gdzie by tutaj jakieś miejsce zrobić. No bo ten kaktusek słodko wygląda, no o, mały kaktusek. Także zrobimy na przykład tutaj, nie? Bo tutaj tak nikt nie będzie chodzić. Więc myślę, że tak to na razie będzie wyglądać. Taki mój balkonik. No i tyle. Myślę, że dosyć spoczko to wygląda. Może będziemy robić sklep, ale to albo na następnym odcinku, albo za dwa odcinki, bo jednak zająłbym się jakąś działką, a nie na przykład właśnie lokalem. A lokal można równie dobrze ogarnąć na przykład podczas live'a. Więc no to by było na tyle z mojej strony w dzisiejszym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku jutro. Cześć.